Dziś zagram... Dzień dobry widzowie, dziś zagramy w grę o popping, o popit tradowaniu. To ja zrobię coś takiego. To zrobię coś takiego. Ja zrobię co, coś takiego. Dodaj. Nie no, to było głupie, jak na pierwszy level. Kółko. Dodaj. Yy. Masz tu kawałek zgniłego ciasta. Yy. Dałóż. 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 Masz tu ciasteczko. Dałóż. Kaczka. Dałóż. Dałóż. Zgoda. Zgoda. No, przepraszam was, że przez chwilę nie mówiłem. Yy, Jezu, wiecie jak to czasami jest. Yy, tak czy jak zaczynamy naszą grę. O, tururu, tu masz to, to. Dodaj. Nie, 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 nie. Tak nie ma. Tak nie ma. Tak nie ma. Nie ma, nie ma. No. Widać, że ktoś się tu naparza. O Jezus, reklamy, no. Przepraszam was. Yy, zaraz ją wyłączę. Po prostu się nie dało. No. No cóż, no, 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 no. No. No, bananie Joe. No, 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 no. No. No więc tak. Widać, że to wygląda kiepsko. No, o Jezus Miria, reklamoros. O kurde. No. Bierzemy to. No. No.
No. No, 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 no. Tu bierzemy popit. O Jezus! No. Niestety musimy już, niestety będziemy musieli, niestety musimy już kończyć, bo jak widzicie, bardzo mi coś przeszkadza.